Cześć wszystkim, z tej strony Connors, oto drugi odcinek naszej przygody z Kerbalami i w tym odcinku spróbujemy sobie trochę polatać, no bo co nam innego zostało do roboty. Dobra, to bez obijania w bawełnę mamy sobie trochę już punkcików, o 8 science. Ostatnio poszliśmy w to i w to, bo trzeba było trochę. No, w to nie trzeba było, ale tak wolałem. Dobra. No to sobie zamkniemy i najpierw po prostu, żeby chociaż kawałek polecieć, bo to już też będzie trochę science'a za to, znaczy tego, punktów nauki, o. No to oczywiście trzeba jakiś kokpit sobie wziąć. Do tego spadochronik, żeby można było wylądować bezpieczniej. I to chyba będzie taka zwykła rakietka. Może sobie jeszcze wezmę, no to na pewno. Lepiej się będzie lądowało zdecydowanie. Do tego jeszcze... Tak myślę, czy od razu dać boostera, czy jeszcze jakiś zbiorniczek z paliwem i dopiero boostera. No to może... Nie wiem nawet co. O, pierwsze co zrobię, to niech pójdzie Janosik, bo później zapomnę, a Janosik jest dobry. Dobra. No to sobie wezmę od razu, albo w sumie fuel tanka jednego, takiego większego trochę. A jeszcze jednego takiego. Bądźmy burżujami. I teraz jeszcze... Co ja chciałem zrobić? A, silnik. No bo jak polecimy bez silnika. Jest ładnie silnik. I jeszcze, żeby się wybić, no to dopalacze. I dlatego są też te strukturalne cosie. Nie pamiętam, jak to się nazywało. No bo to było struktular. Odczepiajki na boki. O, tak to nazwijmy. Taka mega profesjonalna nazwa. Dobra, zamontujmy sobie tutaj 3. Zobaczmy to możemy sobie razem w sumie. I to... Ło. Które to... A, to jest ten. Dobrze. Albo nie, w sumie spadochron niech sobie oddzielnie będzie. I może aerodynamiczny nas to można? Pewnie, że można. Zawsze lepiej trochę. No i to będzie taka malutka rakietka. Chyba starczy. <clears throat> Projekt. Projekt 1. Nie rozpisujmy się. Zapiszmy to, bo może się kiedyś przyda, w co wątpię. No ale może. Dobra, wszystko jest dobrze, to pierwsze, później się odłącza i się włącza ten silnik. Dobra, 3, 2, 1, launch. Nie do jedzenia, tylko do startu, hehe, ale suchar. Dobra. Jest pro muzyczka i jesteśmy na launchpadzie.
Trzyma się, co się nie trzyma. Wszystko się trzyma. Włączamy sasa. Sobie zablokuję okienko. Ej no, zmieniłem cię. Miał być Janosik. A dobra, kit już sobie ze mną polecisz. I 3, 2, 1. Pierwszy lot w kosmos. Wow! I uwaga, lecimy. Chyba już nie będzie za głośno, bo już tyle problemu z tym miałem, że po prostu masakra. Dobra, lecimy, a sobie od razu trochę podwyższę moc silników, jak będę odłączał dopalacze. Się przyda. No i sobie lecimy tym stateczkiem, nie wiem, gdzieś tak tutaj spokojnie powinniśmy dolecieć. Chyba. Nie, w sumie nie. Ale spokojnie. Damy radę, dobra. Pięknie się odłączyły na boki. I teraz oczywiście stracimy na prędkości. O, już szybko, dobra. No bo w sumie też leciutki statek, no to nie ma co się dziwić. O, się cieszy już ładnie nasz Kerbal. One są sweetaśne. O, nie wie, co się dzieje i się cieszy. Fajne ma życie ogólnie. No bo czemu by nie? Nie wie, co się dzieje, się cieszy. O, wylądujemy na wodzie. No okej, nie wiem, czy umią pływać, czy nie. Kiedyś nie umiały. Zawsze było takie plup, plup i do wody. Kurde, ale to jest dobre, Jezu. Pan na to. Żeby za wysoko nie było. Ło, patrz, patrz na to. Kurde, bo my tym dolecimy do Marsa, tego nie... Do Marsa. Do Muna, a tego to my nie chcemy raczej. O. Ło kurde. Aż tak szybko? Sobie czas trochę przyspieszę. Bo czemu by nie? O, jest muzyczka już ładna. Naprawdę myślałem, że my dotąd dolecimy, a no, proszę bardzo. Jakby trochę był mocniejszy, to do Muna byśmy na pewno dolecieli. Może z niego się skonstruuje. Że to będzie taki po prostu, wiecie, lądownik i później jak już się wyląduje, to czymś trzeba powrócić, no nie? To by się go wzięło właśnie i wylądowało z powrotem na naszej przecudnej planecie. Oczywiście po porobieniu badań, no bo bez tego to już kiedyś tak zrobiłem. Że nie zrobiłem badań i o. W sumie możemy za to o, zrobić takie fajne kółeczko. A sobie wyłączę tego. O, pięknie. 360 bitches. I niech się zablokuje na przykład SAS tu. I lecimy już w dół. Stracimy sobie paliwko trochę. Patrzcie, co się teraz dzieje.
No, szczerze to myślałem, że to będzie bardziej widoczne. O, tyle lecimy. No, bo ja w sumie tak bardziej w dół lecę, bo nie chciałem tak wysoko. Z prostych powodów. A, dobra, już nie mamy paliwa nawet. <laughs> A się zastanawiałem, czemu się nic nie zmienia. Dobra, to lecimy. Bzium. I sobie możemy przejść do naszego stateczka. Czy się obrócimy. I odłączymy już zbiornik paliwa. Pusty już. Żegnaj w otchłani wiecznej. I tak spadnie na ziemię gdzieś tutaj pewnie. No ale cóż, co zrobisz? Nic nie zrobisz, można się pokręcić. Z sasem tak fajnie nie wygląda jak bez, bo się kręci jak głupi i się nie przestanie kręcić. Ale zaraz! <gasps> Badania można robić, zapomniałem. Dobra, szybko robimy badania. Póki jeszcze jest na to czas, póki jeszcze nie wpadliśmy w atmosferę. Dawaj, ewakuacja. Dobra, to jest hardcore. Dobra, zrobił to, raport. Teraz sobie szybko jeszcze. Aha, dobra. Szybko wsiadaj teraz. I można sobie zrobić kolejny raport. Crew raport. Dziękuję, zrobiłem raport o sytuacji. Fajnie, dobra. Sobie już odpaliłem spadochron, żeby nie zapomnieć. I teraz będzie coś fajnego. Wow, nawet to jest odwzorowane. Spadochron jest po prostu ninja i się nie spali, nie wiem jakim cudem. I to zwolnienie teraz, w tym momencie. Bez spadochronu też by tak było. No bo jak wchodzimy jednak do atmosfery naszej, znaczy tutaj ładnie, no to przecież coś nas blokuje, no nie? No i wylądujemy na wodzie i... Chyba już umiem pływać. Nie wiem. Mam nadzieję przynajmniej. O, już tak daleko są nasze szczątki. Ale dobry, dobry statek. Dobra, przyspieszę trochę, bo to by było jednak za długo. Lecimy. I uwaga, 3, 2, 1 i ta prędkość. Ło, ło, shit. Co się stało? Co się stało z tym? Jezu. Ej, ja nie wiem. <laughs> Struktury. No ale czemu się odczepił? No wiem. No bo to przecież odczepiłem wcześniej. Ej, nie mam pojęcia naprawdę.
Dobra, jeszcze raz się go startuję, ale tutaj zrobię krótką przerwę i sobie po prostu przetestujemy to, co tam się wtedy stało. To za chwilę wracam. Okej, no to zaczynamy ponowne lądowanie. Przypadkowo odłączyłem Kerbala i w ogóle nie pamiętałem, jak się sterowało nimi w przestrzeni kosmicznej, czyli używając RCS-ów, co mają, no, jetpacków, o, tak to może lepiej nazwać. Kurde, o. I w tym się po prostu zdaje, że nie byłem pionowo skierowany w dół. Albo miałem może za mało energii się odczepiło lub coś. Nie wiem, no bo to chyba jest niemożliwe, trochę przyspieszę sobie. Dobra. I uwaga, to było mniej więcej na wysokości, jak się otworzyły spadochrony, czyli teraz? Sobie trochę oddalę. Okej, i się otworzyły, no i teraz się trzyma. Także ja nie wiem, co wtedy było. Nie no, wtedy na pewno po prostu musiałem nie być pionowo skierowany. Dobra. Teraz wylądować na tafli wody. To jest na pewno możliwe. Bo już to próbowałem wcześniej. Okej, jest piękne lądowanie. Możemy sobie teraz zrobić raport, a mam ten review story data. A można, mogę wysłać? Nie mam tych nadajników, tak jest. A można wyjść kerbalem? Umiesz pływać? Powiedz, że umiesz pływać. Zaryzykujmy. No, trzyma się. Dobra, jakaś tam sytuacja, nie czytałem. A trochę niżej? Tak, żebyś był pod wodą. Bo o to mi chodzi. Dobra. No było necessary. O, zobaczcie, ile science przywieziemy do domu. Dobra, i wsiadamy. Się zakręcimy jeszcze oczywiście. I 3, 2, 1, go. Wracamy i uwaga, ile będziemy mieli... Jak to się zwało? Znowu. <laughs> Kurde, zapomniałem. Właśnie to, science, o. 50 science, no to nie jest źle. Nie jest źle, myślałem, że będzie trochę mniej. To sobie chyba możemy nawet coś odblokować już. Co tutaj nam to dało? Takie rzeczy, co nam to da? O, lądowniki. No. A to co tam daje?
Aha. O, a tego wcześniej nie zauważyłem. Znaczy zauważyłem, powiedziałem, że do tego później wrócę. No to może zaopatrzymy nasz pojazd, którym się dostaniemy dalej. Dobra, myślę, że sobie w to zainwestujemy. Jeszcze nam się zostanie 5. To może... Opłaca się w to? A, tutaj są inne boosty. No to może... Chwilę się zastanowię jeszcze. Dobra, myślę, że sobie w to zainwestuję, no bo zawsze to się przyda, no nie? No, to taki silniczek mniejszy trochę. No, on jest słaby tak naprawdę, ale spokojnie, coś się z nim na pewno wymyśli. O, i Abdeilach, no się ten, no. Nie wiem, jak mu jest, ale ten Kerman, który zawsze ze mną lata, chociaż chciałem Janosika. I stópki do lądowania, no to one się na pewno przydadzą, no bo jednak łatwiej będzie wylądować z nimi. No i spadochronik zawsze lepiej. Później sobie pójdziemy może w to. A w sumie to mogę zrobić przecież pyk i pyk. Teraz mamy nowe rakietki później. O, takie boosty pomocnicze na boki. Fuel tanka. O, ten był fajny, pamiętam. <laughs> Tutaj mamy... No. Te no, Jezu, zapomniałem nazwy. Żeby złączyć lepiej elementy, żeby nie latały później. To żeby wyżej ten trójnik, ładnie wszystko. O, skrzydła się przydadzą, nowy kokpit. Do satelity. Głowicę, że tak powiem. I do kontroli chyba... O, nie wiem nawet. I tutaj Science Tech. Baterie też się przydadzą na pewno. Co to jest? No nie wiem, co to jest. I to też nie wiem, co to jest. Ale spokojnie, przecież o to chodzi, żeby do tego wszystkiego dojść. Dobra, no to sobie może jeszcze jeden ubudujemy. Nie wiem, ile ja to nagrywam. A się zobaczy. Myślę, że coś z tego nawet. Ja się to trochę zmodyfikuję i powinno być dobrze. Tylko tak myślę, w jaki sposób. Może to sobie zostawić, żeby po prostu tak na... No, żeby się wybiło było. Ło, co ja powiedziałem. I sobie teraz to wszystko zostawię. Dodam to. To mi się podoba, bo kiedyś tego nie było. <laughs> Ale powiedziałem, dobra. To sobie zostawię i tym właśnie... A, chwileczkę, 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 no bo ja przecież nie po to kupiłem sobie tamte boosty, żeby nie zamontować tego. Chyba starszą. Tak myślę, ile? 3 czy 4? Mam 3T, to też sobie wezmę 3 nogi. Powinno starczyć, mam nadzieję. A, nie można, tamten jeden nie pasuje. To mnie wkurza, że na przykład stąd nie można, a na przykład stąd też nie można. <laughs> Ale...
Kurczę. Coś jest... Dobra, po prostu za nisko było. Ale mam nadzieję, że będzie starczyło. Okej. No to teraz jeszcze, żeby się jakoś ładniej wybić z planety Ziemia, znaczy z planety Kerbin. No sobie dodam z jakieś 3 zbiorniczki paliwa normalnego. O, i mam przecież nowe boosty jeszcze. Dobra, coś się z tym wymyśli. Dobra, 3 zbiorniczki miały być, to będą 3. 3 i teraz kontrol na silnik. O. Który lepszy? Sobie wezmę jeszcze to. Dobra, się trochę zawiesiło. Ok. I wezmę sobie silnik. Ten bierze mniej paliwa. Tak, bierze mniej paliwa trochę. Dobra, ma trochę większe. No się ma w ogóle to. No, załóżmy, że sobie ten wezmę. Nie wiem za bardzo nawet czym się różnią, ale kit. Przecież chodzi o to, żeby próbować, no nie? Nie jesteśmy założycielami żadnej wielkiej misji, żeby wszystko było elegancko, dokładnie. No powinno być, ale spokojnie. To są tylko próby. I te boosty, bo one są lepsze. I tak myślę, jakby sobie to teraz wszystko rozplanować. Boosty na pewno będą sobie chodziły razem z silnikiem tym. Znaczy, nie. W sumie nie, może najpierw odpalę te boosty, później sobie zrobię tak. Oj, coś klikłem. Odpalę te boosty, następnie te i później dopiero silnik. No to by było chyba najlepiej, najlepsze rozwiązanie. Dobra, to te 3 boosty, później się rozłączą i te 3 boosty pójdą w ruch. Później dopiero silnik. To która jest rozdziałka? To jest ta rozdziałka. Dobra, czyli tą rozdziałkę trzeba puścić tu. 3 pójdą do silnika. Chyba jest dobrze. Silnik ten. Tak jest. I to jest chyba dobry pomysł nawet. To sobie można ustawić jeszcze moc tych boosterów. Sobie ustawię na przykład na 90, żeby tak od razu nie poszły. Albo w sumie 83,5 może być. Przy tych też to się przy wszystkich zmienia, czy nie? 85, a to miałem 85,5, 83,5. Dobra, to się zmienia przy wszystkich, a to niech będzie 85, no bo jednak one są mniejsze, no nie? Tylko jaką one moc dają w porównaniu do tych? O, mocniejsze są. Tak jest.
To chwileczkę, zobaczę, ile nam się czasu zostało i albo zakończę, albo będziemy lecieli dalej. Okej, no to ten odcinek już trochę jednak trwa, to sobie zapiszę po prostu ten projekt. Projekt na przykład... Nie wiem, jak go nazwać, nazwę sobie projekt projekt. Projekt 1 projekt. Bardzo oryginalna nazwa. I sobie też go zapiszę, ze względu na to, że to będzie taki mój starter, że tak powiem. I dobra, tam w pewnym momencie był trochę za głośno, znaczy jak poleciliśmy za przestrzeń, znaczy za przestrzeń, do przestrzeni kosmicznej, już bez naszej atmosfery, to trochę była za głośna muzyka, więc za to trochę przepraszam. No bo myślałem, że będzie po prostu dobrze. No dobra, no to niestety, a może stety, to już koniec tego odcinka. Nie chcę po prostu, żeby były za długie, bo takie krótsze się trochę lepiej ogląda. Tak więc trzymajcie się, jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, zostawcie komentarz, co powinienem zmienić, jakieś propozycje może do tego, to chyba tak bardziej zrobię równo. Ale dobra, to w następnym odcinku już. Także trzymajcie się i cześć wszystkim.